Z jednej strony tęsknota za obiektywizmem i pokorna praca archiwisty, z drugiej gniew na poziom społecznej mitologizacji i hipokryzji wobec faktu, że symboliczną pustkę przełomu 1989 roku przesłoniła narracja heroiczna. Tak wygląda najkrótsza geneza książki Jakuba Banasiaka Proteuszowe czasy. Rozpad państwowego systemu sztuki 1982-1993. W modelu nazwanym przez Banasiaka historią społeczną chodzi o włączenie w pole widzenia sprawczego społeczeństwa, ustawicznie renegocjującego ramy i wpływającego na kształt określonych rozwiązań. W takim ujęciu społeczeństwo i jego kultura nie są jedynie kontrolowane i poddane ściśle wertykalnym naciskom, a mit niezależności wielu przedsięwzięć upada pod naporem twardych faktów. Ich finansowania często dokonywały instytucje państwowe i miejskie. Lata 80. opisywane są zazwyczaj w czarno-białej poetyce ustawicznej walki, ucieczek i pościgów, milicyjnych nagonek i obław oraz heroicznych czynów. Autor uznaje, że po 1986 roku doszło do odtworzenia modelu koegzystencji państwa i środowiska artystycznego sprzed stanu wojennego, a jednocześnie wzbrania się przed tradycyjnym stygmatyzowaniem uczestników tej współpracy. Donośny głos w sprawie publikacji Banasiaka zabrał na Facebooku Józef Robakowski, nazywając książkę wredną i opasłą oraz grubą knypą. A poszło o to, że Banasiak umieszcza Robakowskiego w nurcie normalizacji lat 80., gdyż zorganizowana przezeń wystawa Lochy Manhattanu została otwarta, gdy pierwszym sekretarzem PZPR był Wojciech Jaruzelski, a sfinansowana była przez Urząd Miasta Łodzi i Muzeum Kinematografii, czyli jak najbardziej oficjalnie. Artyści prędzej mieli żal o nieuczestniczenie w imprezie Robakowskiego, niż przyszłoby im do głowy cokolwiek mu zarzucać. Banasiak przeprowadza nas przez okres od stanu wojennego do transformacji ustrojowej i pokazuje w lekko przedłużonej dekadzie 82-93 liberalizację systemu państwowego po 1986 roku, nazywając ten czas, gdy miał miejsce 10. zjazd PZPR i wypuszczano ostatnich więźniów politycznych, nową odwilżą. Nie przekonuje mnie dychotomia archiwalna skrupulatność Banasiaka kontra artystyczna niezależność Robakowskiego. Iluż pięknych ludzi nie wytrzymało tej koszmarnie długiej dekady lat 80. To ich niewykorzystany potencjał wydaje mi się najciekawszy. Państwowy system sztuki kusił i miażdżył, podobnie jak etycznie słuszny bojkot. Pozytywistyczny scjentyzm z chełpliwym tonem najwyższej prawdy nie przesłania faktu, że Proteuszowe czasy to znakomita lektura weryfikująca wiele utrwalonych mitów. Przeczytajcie koniecznie.